Ten gość prawie zawsze dostaje to, czego chce, a wiele osób uważa go za najpotężniejszego gracza na Wall Street. No w końcu jest jednym z założycieli BlackRocka, czyli funduszu, który zarządza ponad dziesięcioma bilionami dolarów w aktywach. I żeby dodać tej ogromnej liczbie nieco kontekstu, to spójrzcie na to z tej strony. Kapitalizacja całego rynku kryptowalut wynosi teraz około dwa i pół biliona, tak? Więc wartość aktywów, którymi zarządza BlackRock, jest cztery razy większa od całego market capu rynku krypto. A kolejną ciekawą obserwacją jest porównanie aktywów BlackRocka do P K B Polski w dwa tysiące dwudziestym drugim roku, bo z jednej strony firma Finka ma dziesięć bilionów dolarów tak zwanych assets under management, a produkt krajowy brutto naszego kraju to zaledwie zero przecinek siedem biliona dolarów, więc jest to ogromna przepaść, bo aż ponad czternastokrotna, tak dla uzmysłowienia wam skali zjawiska. I tylko dwa kraje na całym świecie mają większą wartość P K B niż aktywa, którymi BlackRock zarządza. Są to U S A oraz Chiny. I te dane brzmią surrealistycznie, ale to właśnie Larry Fink dlatego jest jedną z najbardziej szanowanych osób w finansach pod względem, powiedzmy, mocy, jaką dysponuje. Bo z jednej strony ma ogromną władzę i biliony dolarów, ale z drugiej strony nadal niewiele osób wie, kim on jest, jak znalazł się na samym szczycie łańcucha pokarmowego. Właśnie dlatego ten film postanowiłem nagrać i dowiecie się tutaj, dlaczego warto na bieżąco śledzić ruchy tej postaci i gdzie według niego zmierza świat finansów w najbliższym czasie. A my jako inwestorzy powinniśmy się odpowiednio pozycjonować pod najgorętsze trendy inwestycyjne, więc poznanie takiej strategii byłoby na pewno przyjemne. Też od czasu do czasu w tym materiale puszczać Wam będę krótkie wypowiedzi Larry'ego lub osób dookoła niego, żebyście trochę też zobaczyli, jaką osobą jest i co uważa. Więc, e, tutaj Lawrence Douglas Fink urodził się drugiego listopada, e, tysiąc dziewięćset pięćdziesiątego drugiego roku w Kalifornii. Dorastał w żydowskiej rodzinie jako jeden z trójki dzieci, a jego matka Lila była profesorem języka angielskiego, a ojciec Frederick prowadził sklep obuwniczy, więc nic takiego, tak? Nie wskazywało wtedy, że będzie tak wysoko. A Fink uzyskał tytuł licencjata nauk politycznych na Uniwersytecie Kalifornijskim w Los Angeles w siedemdziesiątym czwartym roku. I dwa lata później ukończył M B A w dziedzinie nieruchomości w Anderson School of Management na U S C L A i tutaj, e, założyciel i dyrektor generalny BlackRocka no jest przykładem osoby, która przekształciła na pewno trudności w triumfy, bo zbudował jedno z największych imperiów finansowych na świecie. Jego historia jest pełna wyzwań i sukcesów, które kształtowały jego karierę i uczyniły go jednym z najbardziej wpływowych ludzi w finansach. Fink rozpoczął swoją karierę w tysiąc dziewięćset siedemdziesiątym szóstym roku w nowojorskim banku inwestycyjnym First Boston i szybko stał się pionierem w handlu papierami wartościowymi zabezpieczonymi hipoteką. W ciągu kilku lat awansował na stanowisko dyrektora zarządzającego i współkierownika działu obligacji. Jednak w tysiąc dziewięćset osiemdziesiątym szóstym roku jego dział poniósł straty w wysokości stu milionów dolarów z powodu błędnych prognoz dotyczących stóp procentowych. I to wydarzenie było dla Finka ogromnym ciosem, a jednocześnie punktem zwrotnym w jego karierze. Doświadczenie to uświadomiło mu znaczenie zarządzania ryzykiem i skłoniło do przemyślenia swojego podejścia do inwestycji.
I was so angry at myself. Now it drove,
You were angry with yourself.
I was just mortified at myself. Because, and this is one of the experiences, I talk about this experience all the time because, um, let's be clear, the failure wasn't anybody else's but mine. And this is one of the great lessons we learned and one of the foundations of our risk management system. We should have been fired a year ago and a quarter ago before the loss. We were making so much money, and we had no idea why we were making so much money. We had just extraordinary risk.
No był on na pewno niezrażony porażką, a bohater dzisiejszego odcinka postanowił założyć firmę, która skupiłaby się na zarządzaniu ryzykiem i inwestycjach z większą ostrożnością. I w osiemdziesiątym ósmym roku pod patronatem The Blackstone Group współzałożył jako jeden z założycieli właśnie BlackRock. I firma szybko zdobyła uznanie za swoje innowacyjne podejście do zarządzania aktywami i zarządzania ryzykiem, a dzięki Finkowi BlackRock rozwijał się dynamicznie, stając się wiodącym graczem na rynku. Więc jak widzicie, taki mocny cios, ryzykowne podejście, jakieś błędne założenie sprawiło, że zaczął długoterminowo bardziej inwestować i tak no bezpieczniej, co myślę wielu z Was też może dać do myślenia. Ogólnie no, BlackRock rozwijał się dynamicznie, stało się wiodącym graczem na rynku. Jednym z głównych narzędzi BlackRocka, które pomogło im zdominować genetycznie branżę finansów, był Aladdin. I tutaj to jest taka platforma, no taka dosyć specyficzna nazwa, tajemnicza, tak? Pełną nazwę macie teraz na ekranie. Tłumacząc na polskie, jest to sieć inwestycji w aktywa, pasywa, długi i instrumenty pochodne. Jest to no, mocno zaawansowany system zarządzania ryzykiem, który integruje dane finansowe, modele analityczne oraz narzędzia do zarządzania portfelami aktywów i opinia publiczna tutaj nie jest w pełni świadoma, w jaki sposób ten system tak właściwie działa. Bo podczas kryzysu finansowego Aladdin właśnie umożliwił BlackRockowi skuteczne zarządzanie ryzykiem i przeprowadzenie dogłębnych analiz w czasie rzeczywistym. I pozwala on też na szybkie agregowanie i analizowanie danych, co umożliwia podejmowanie lepszych decyzji w obliczu gwałtownie zmieniających się warunków rynkowych. Dzięki temu BlackRock może efektywnie monitorować i zarządzać ryzykiem, co może pomagać w stabilizacji rynku podczas kryzysu. A pierwsze matematyczne modele dla Aladdina zostały opracowane przez Charlesa Halaka i Benedetta Goluba, którzy skoncentrowali się na analizie danych produktów finansowych, takich jak obligacje hipoteczne C M Os. Ja teraz Wam też trochę opowiem o tym, jakie są takie kluczowe zastosowania tej technologii, bo chcę Was wprowadzić dosyć szeroko w temat właśnie tego BlackRocka, jak to funkcjonowało w przeszłości, bo tak wiecie, pobieżnie opowiadając o tym wszystkim, za dużo byście się nie dowiedzieli, a myślę, że ma to duże przełożenie na aktualną sytuację z rynkiem krypto, na Bitcoina i na to, co BlackRock robi w świecie właśnie blockchainu i kryptowalut. A żeby do tego dojść, najpierw potrzebna jest doza informacji. Mam nadzieję, że Was to ciekawi. Jeżeli tak, zostawcie kciuk w górę i subskrypcję na tym kanale, bo wiem, że często zapominacie, a mi to pomaga w dalszej pracy i kanałowi się rozwijać. No i również Wam właśnie w tym, żebyście częściej moje materiały widzieli na głównej stronie YouTube'a. Więc ogólnie to było na przykład coś takiego, że Aladdin został wykorzystany przez BlackRocka do analizy skomplikowanego portfela hipotecznego należącego do Kidder Peabody, który był spółką zależną od General Electric. I dzięki temu BlackRock pomogło General Electric sprzedać Kidder Peabody firmie właśnie Payne Webber, co okazało się sukcesem i potwierdziło skuteczność tego narzędzia. Następnie w tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątym ósmym roku Aladdin został licencjonowany przez Freddie Mac do wyceny ponad pięciuset miliardów dolarów w hipotecznych papierach wartościowych. I był to kluczowy krok, który przyczynił się do zwiększenia popytu na narzędzia analizy ryzyka oferowane przez BlackRocka. I tutaj też były wcześniejsze sukcesy tego narzędzia, które zostały dostrzeżone przez najbardziej wpływowe osoby w Ameryce. I co przełożyło się na to, że w trakcie kryzysu finansowego Aladdin odegrał kluczową rolę, tak? Bo sam rząd U S A zlecił BlackRockowi zarządzanie toksycznym długiem o wartości stu trzydziestu miliardów dolarów, e, przejętym od firm takich jak Bear Stearns, A G oraz hipotecznych gigantów, e, Fannie Mae i Freddie Mac. I w efekcie Aladdin nie tylko pomógł złagodzić skutki kryzysu finansowego, ale również wzmocnił pozycję BlackRocka jako lidera w zarządzaniu ryzykiem i aktywami, a od tego czasu Aladdin stał się kluczowym narzędziem dla wielu instytucji finansowych na całym świecie, umożliwiając im lepsze zarządzanie portfelami i podejmowanie decyzji inwestycyjnych. Więc zobaczcie, że w osiemdziesiątym szóstym roku Fink był praktycznie na samym dnie. Stracił wtedy sto milionów dolarów, które na tamte czasy było ogromną sumą pieniędzy. Jednak no nie poddał się i postanowił wykorzystać swoje koneksje i rzadko spotykane umiejętności restrukturyzacji toksycznego długu, żeby umocnić swoją pozycję na Wall Street. Już wtedy BlackRock zarządzał ponad jednym bilionem dolarów w aktywach, a Larry Fink zaczął wtedy nawiązywać coraz ciekawsze kontakty, które sprawiły, że w około piętnaście lat wartość aktywów pod jego zarządzaniem wzrosła niemal dziesięciokrotnie. Więc jest takie powiedzenie, że żyjemy od kryzysu do kryzysu, tak? A teraz się składa właśnie tak, że gdy nadszedł kolejny ciężki okres na rynku, czyli wybuch pandemii, to telefon Larry'ego Finka ponownie zadzwonił i tym razem najważniejszy bank centralny na świecie, czyli Rezerwa Federalna, poprosiła go wtedy o pomoc, bo podczas pandemii BlackRock został zatrudniony przez Fed, a jej zadaniem było udzielanie porad i zarządzanie aktywami, co dobitnie podkreśliło znaczenie i zaufanie do technologii Aladdin podczas ciężkich czasów. Więc w dwa tysiące dwudziestym Larry wspiął się praktycznie na sam szczyt i już wtedy był niesamowicie bogaty, ale zyskał coś znacznie ważniejszego. Mowa tu o kontaktach do najpotężniejszych organizacji na świecie, które podbiły jego renomę i umocniły jego pozycję lidera w finansach. A najnowsze dane, które udało mi się znaleźć, pochodzą z bieżącego roku i z nich wynika, że Aladdin stał się kluczowym narzędziem dla ponad stu trzydziestu tysięcy osób z czterystu pięćdziesięciu instytucji finansowych na całym świecie. A jeżeli chodzi o aktywa, które Aladdin monitoruje, to najnowsze dane z dwudziestego roku mówią o około dwadzieścia jeden i pół biliona dolarów w nich zawartych i platforma ta jest wykorzystywana do przeprowadzania setek tysięcy transakcji dziennie i wielu prognoz tygodniowo. A oprócz zarządzania ryzykiem, e, wspiera też różnorodne procesy inwestycyjne, od konstrukcji portfela po raportowanie i analizę danych. A dzięki ciągłemu rozwojowi i integracji z nowymi technologiami, takimi jak chmura obliczeniowa, Ten Aladdin właśnie pozostaje na czele innowacji w zarządzaniu aktywami i ryzykiem, co pozwala firmom reagować na zmieniające się warunki rynkowe po prostu lepiej, tak? Jeżeli chodzi właśnie o życiorys Finka i o to, jak on funkcjonuje jeszcze, no to jednym z na-, największych jego sukcesów było przejęcie w dwa tysiące szóstym roku Merrill Lynch Investment Managers, co podwoiło portfel zarządzanych aktywów właśnie BlackRocka. I w dwa tysiące dziewiątym roku jego firma nabyła też Barclays Global Investors, co uczyniło BlackRocka największą na świecie firmą zarządzającą aktywami, a mimo że niektóre inwestycje, takie jak zakup kompleksu mieszkaniowego, e, no, zakończyły się stratami, to Fink i jego zespół, e, zawsze potrafił wyciągnąć wnioski i kontynuować rozwój firmy. I tak jak już wspomniałem, Fink odegrał również kluczową rolę w reakcji na kryzys finansowy w dwa tysiące ósmym roku, bo rząd U S A zatrudnił go do wsparcia działań na rzecz ożywienia gospodarczego, co podkreśliło znaczenie firmy właśnie na rynku finansowym, a jego relacje z wysokimi urzędnikami państwowymi były kluczowe dla zdobycia zaufania i kontraktów rządowych. I Larry Fink nie tylko pokonał przeciwności, ale także zbudował firmę, która zarządza aktywami wartymi biliony dolarów i zatrudnia tysiące pracowników na całym świecie. Jego zdolność do przekształcania porażek w sukcesy, innowacyjne podejście do zarządzania ryzykiem oraz strategiczne decyzje biznesowe uczyniły go jednym z najważniejszych liderów branży finansowej. A dzięki swojej determinacji i wizji zdołał nie tylko podnieść się po wielomilionowych stratach, ale także stworzył globalne imperium finansowe, które teraz ma ogromny wpływ na światowy rynek, jak i właśnie kryptowaluty. Jego historia jest inspirującym przykładem, jak wytrwałość, innowacyjność i zdolność do adaptacji mogą prowadzić do wielkich osiągnięć nawet w obliczu poważnych wyzwań. Jeżeli ktoś z Was chce mieć, słuchajcie, dostęp do zagrań na koszarach, gdzie jest czterdzieści cztery tysiące osób, do live'ów na V I P-ie właśnie, to klikacie sobie link w opisie, ten, który widzicie, dołączacie, macie tutaj też taki film, jak otrzymać darmowego V I P-a, oglądacie ten materiał, tam Tomek wszystko tłumaczy i pokazuje, jak właśnie działa Discord Koszar Tradingu, czego tutaj się spodziewać, wtedy Wam się odkrywa to okienko z sygnałami i strategiami, są tu jakieś tam live'y i zagrania od Suby, od Binia, od Raizela i od Dawida, więc są cztery osoby, które Wam właśnie te zagrania dostarczają i różnego rodzaju po prostu live'y czy możliwość porozmawiania z traderami. Dlatego jak chcecie to odkryć, wchodzicie tutaj członek V I P, wpisujecie swoje U I D z Bybita, czyli z giełdy, z której korzystamy. Jest to numer klienta, który pozyskujecie tutaj po wejściu w awatar, kopiujecie je i wklejacie, tak? Tak samo w Akademii Kryptowalut, tutaj macie kurs, wpisujecie maila, potem wpisujecie sobie U I D i odblokowujecie kurs, który wam rzeczywiście tutaj odblokowuje dostęp do kursu tradingowego, który we współpracy z Bybitem jako nasz sponsor tutaj tego wszystkiego stworzyliśmy. Nie musicie dzięki temu za to płacić, wystarczy mieć konto i wpłacić sto dolarów, tak? Więc jeżeli chcecie to wszystko odebrać, wchodzicie sobie w link na samej górze z opisu, robicie konto i macie dzięki temu właśnie szansę na wygranie dwóch tysięcy dolarów co miesiąc, macie trzydzieści dolarów za pierwszą wpłatę w wysokości stu dolarów, to też jest bardzo fajna rzecz, macie dostęp do niektórych właśnie zagrań z areny, macie dziesięć procent cashbacku na start, więc to też bardzo dużo daje zwrotu z tych prowizji, które gdzieś tam generujecie na tej giełdzie. No i macie dostęp do kursu, kilka innych rzeczy, jak właśnie giveawaye, moją książkę, E, co miesiąc rozdaję, więc cały czas możecie się załapać. Wczoraj publikowałem ten post. Jeżeli ktoś chce dostać moją książkę Vademecum Kryptowalut z podpisem ode mnie, darmowa dostawa na paczkomat, wystarczy być ode mnie z Bybita zarejestrowanym i znaleźć ten post na Telegramie, napisać do osoby, którą wskazałem i odebrać książkę, którą wam przysługuje. Więc po prostu chodzi o to, że w skali miesiąca macie dziesiątki, jak nie setki dolarów w bonusach, różnych cashbackach, jakichś książkach, giveawayach, turniejach i tak dalej, więc wam się po prostu nie opłaca mieć czystego konta na giełdzie Bybit i nie opłaca wam się być zarejestrowanym od nikogo, a tym bardziej ode mnie, bo po prostu nie macie do tego wszystkiego dostępu, tak? Tym samym jest teraz taka fajna nowa opcja, jeżeli ktoś już ma konto na Bybicie, już ma to wszystko i nie może się załapać z jakiegoś względu, to wchodzi w link drugi z opisu, tutaj go macie, tak? Przepisz konto pode mnie na Bybit, klikacie i wtedy wpisujecie tutaj kod polecający dwa cztery siedem dwa siedem, to jest mój kod i powód, na przykład zapomniałem go wpisać, tak? Zapomniałem go wpisać przy rejestracji i dzięki temu Bybit, jeżeli nie byliście od nikogo zarejestrowani, żadnego partnera, po kliknięciu złóż wniosek, po prostu was przypiszę do mojego konta i zaczniecie mieć dostęp do tych wszystkich właśnie bonusów, giveaway i wszystkiego, o czym wspomniałem, cashbacków i całego dostępu do Discorda i Akademii Kryptowalut, czyli kursu. Akademię będziemy niedługo też rozbudowywać, więc osoby, które już widziały ten kurs, będą miały kilkanaście czy kilkadziesiąt nowych lekcji do wglądu, totalnie za darmo, będąc właśnie pode mną. Więc myślę, że warto sprawdzić i sobie skorzystać. I pamiętajcie, że trzeba być zalogowanym na Bybicie, żeby ten wniosek wypełnić, więc robicie to z komputera, najpierw się logujecie na Bybita, a potem klikacie w ten link, który tutaj podałem. I były też kontrowersje oczywiście związane ze zbyt dobrymi kontaktami z rządem U S A po kryzysie w dwa tysiące ósmym roku, bo sposób, w jaki BlackRock zdobywał kontrakty rządowe, no wywołały liczne kontrowersje i pytania o potencjalny konflikt interesów, bo po upadku Lehman Brothers i załamaniu rynku finansowego rząd U S A zwrócił się do BlackRocka o pomoc w zarządzaniu ogromnymi portfelami problematycznych aktywów. I tutaj właśnie firma, e, Finka została zatrudniona do nadzorowania i likwidacji toksycznego długu, e, co było kluczowym elementem programu ratunkowego. I BlackRock zarządzał wtedy miliardami dolarów aktywów, co przyczyniło się do stabilizacji rynku, ale także budziło wątpliwości dotyczące przejrzystości i konkurencyjności procesu przyznawania tych kontraktów. Jednym z głównych zarzutów było to, że BlackRock otrzymywał kontrakty rządowe bez konkurencyjnych przetargów, a wielu krytyków twierdziło, że bliskie relacje Finka z kluczowymi urzędnikami państwowymi, w tym z ówczesnym sekretarzem skarbu Timem Geithnerem, mogły wpływać na decyzje rządowe. I Fink miał też długoletnie kontakty z wieloma członkami administracji, co budziło obawy o faworyzowanie BlackRocka w procesie wyboru kontrahentów. I tutaj też były takie kontrowersje, które wynikały z faktu, że właśnie oni jako największa firma na świecie, która aktywami zarządzała, no miała też, mieli ogromny wpływ na rynek finansowy, tak? Bo posiadanie takiej pozycji w połączeniu z bliskimi relacjami z rządem rodziło właśnie pytania o zbyt dużą koncentrację władzy finansowej w rękach jednej firmy.
I krytycy wskazywali, że to mogło prowadzić do sytuacji, w której interesy BlackRocka i jego klientów były przekładane nad interesy publiczne. A kolejną kwestią była rola BlackRocka w kształtowaniu polityki finansowej i gospodarczej i firma była nie tylko wykonawcą rządowych programów ratunkowych, ale także doradcą w sprawach zarządzania kryzysowego. I to wywoływało obawy, że BlackRock mógł mieć zbyt duży wpływ na decyzje polityczne, co mogło z kolei prowadzić do nierównowagi w systemie finansowym. A w dwa tysiące szesnastym roku Larry Fink był wymieniany jako potencjalny kandydat na stanowisko sekretarza skarbu w administracji Hillary Clinton, co dodatkowo podsycało kontrowersje. I zatrudniali wtedy też byłych przedstawicieli władz wykonawczych, co wzmacniało ich powiązania z rządem federalnym i budziło pytania o potencjalne konflikty interesów. Więc jak widzicie, e, tych kontrowersji no, sporo się wokół tej postaci przewija, a opinia publiczna w U S A potrafi być nieufna wobec rządu, e, czy wielkich korporacji, a zwłaszcza, e, takich korporacji, którym jest po, po drodze z rządem, tak? Bo gdy największa firma, e, działająca w sektorze finansowym połączy siły z organizacjami publicznymi, to możemy mieć do czynienia z rozległymi możliwościami kontroli. A żeby jeszcze lepiej zobrazować Wam, jak dużą kontrolę na rynku finansowym posiada Larry Fink, to przejdźmy teraz do omówienia pozycji BlackRocka na rynku już w końcu E T F-ów. A więc tak, BlackRock jako największa firma, która zarządza aktywami na świecie, odegra na pewno istotną rolę w rozwoju funduszy giełdowych, czyli właśnie sławnych E T F-ów w branży finansowej. A historia sukcesów w tym segmencie rynku zaczęła się od kluczowego przejęcia, bo w grudniu dwa tysiące dziewiątego roku, e, BlackRock przejął Barclays Global Investors, czyli właściciela iShares, jednego z największych dostawców E T F-ów na świecie, i przejęcie to za kwotę ponad piętnastu miliardów dolarów uczyniło BlackRocka największą firmą, która zarządza aktywami z ogromnym portfelem E T F-ów. I po tym przejęciu intensywnie rozwijali linię produktów iShares, która obejmuje szeroki wachlarz E T F-ów, pokrywających różne klasy aktywów, sektory, regiony geograficzne i strategie inwestycyjne. Nieustannie też wprowadzali nowe E T F-y, odpowiadając na rosnące zapotrzebowanie inwestorów na różnorodne produkty inwestycyjne, a firma uruchomiła, e, E T F-y obejmujące akcje, obligacje, surowce, a także fundusze sektorowe i tematyczne i dzięki temu inwestorzy mogli łatwiej dywersyfikować swoje portfele i inwestować w różne segmenty rynku. Po kryzysie finansowym w dwa tysiące ósmym roku E T F-y iShares odegrały istotną rolę w stabilizacji rynku, bo inwestorzy szukali bardziej przejrzystych i płynnych instrumentów finansowych, a E T F-y te potrzeby po prostu spełniały. I BlackRock dzięki swoim funduszom przyczynił się do odbudowy zaufania inwestorów do rynku finansowego, a firma wprowadzała innowacje w swoich produktach E T F, aby sprostać zmieniającym się potrzebom. I to obejmowało E T F-y oparte na nowych technologiach, no właśnie pod zrównoważone inwestycje, też, e, właśnie opierały się o sztuczną inteligencję, odnawialne źródła energii i tak dalej, jeżeli chodzi właśnie o takie fundusze tematyczne skupiające się na megatrendach. E, BlackRock też aktywnie współpracował z regulatorami, aby zapewnić przejrzystość i zgodność swoich produktów E T F z obowiązującymi przepisami, a firma dążyła do edukacji inwestorów na temat E T F-ów i ich zalet, co przyczyniło się do dalszego wzrostu popularności właśnie, e, ichże samych.
I stały się one kluczowym elementem strategii biznesowej BlackRocka, pozwalając firmie na pozyskiwanie nowych klientów, zwiększanie aktywów pod zarządzaniem oraz umacnianie swojej pozycji na rynku finansowym. I spójrzcie teraz na te dane, które świetnie pokazują tutaj, tak, jak mocnym graczem w niszy E T F-ów jest firma Finka, bo lekko ponad jedna trzecia wszystkich pieniędzy w funduszach giełdowych jest właśnie w rękach BlackRocka. Jakby tego było mało, to oglądając film o Larrym Finku w wykonaniu Patricka Bet-Davida możemy się dowiedzieć, że BlackRock wraz z dwoma innymi firmami, czyli Vanguardem i State Street, są głównymi udziałowcami w, uwaga, osiemdziesięciu ośmiu procentach firm notowanych w indeksie S and P pięćset, a jest to definicja bogactwa, ogromnej władzy i wpływów. Więc mają oni w kieszeni prawie wszystkich prezesów największych firm w U S A, a tutaj oczywiście była mowa o konwencjonalnych E T F-ach, gdyż wcześniej Larry Fink był negatywnie nastawiony do koncepcji kryptowalut i ogólnie właśnie blockchainu, ale tak właściwie czemu właśnie zmienił niegdyś krytyczny wobec Bitcoina swój pogląd i blockchaina, czemu swoje zdanie po prostu, e, przemodelował? No, po pierwsze, jego początkowe sceptyczne nastawienie do Bitcoina i kryptowalut wynikało z kilku powodów. Przede wszystkim brak regulacji na rynku krypto budził jego obawy dotyczące oszustw i manipulacji, a brak przejrzystości, e, rzeczywiście po prostu, mm, no, sprawiał, że nie ma tego nadzoru i że traktuje to niebezpiecznie. Miał też na uwadze zmienność cen Bitcoina, e, i innych tokenów, co bywa po prostu czynnikiem odstraszającym dla tradycyjnych inwestorów instytucjonalnych, preferujących stabilniejsze aktywa. A obawy o bezpieczeństwo wynikające z możliwości wykorzystania kryptowalut do nielegalnych działań, takich jak pranie pieniędzy i unikanie podatków, również przyczyniały się do jego negatywnego nastawienia.
As you know, I was a skeptic.
Yes.
I, you know, I was a proud skeptic. <laughs> And I studied it, learned about it, and I came away saying, okay, you know, my opinion five years ago was wrong. Here's my opinion today. This is what I believe in today. I believe the opportunity today. I believe Bitcoin is legitimate. I'm not trying to say there's not misuses, like everything else, but it is a legitimate financial instrument.
Ta zmiana podejścia Larry'ego do aktywów cyfrowych była stopniowa i wynikała z kilku kluczowych czynników. Po pierwsze, rozwój blockchainu, na którym opierają się kryptowaluty. No, ta technologia zaczęła zyskiwać uznanie jako innowacyjne narzędzie do zarządzania danymi i transakcjami, a jej potencjał w zakresie poprawy przejrzystości i efektywności w różnych sektorach przekonał Finka do jej wartości. Do tego rosnąca akceptacja instytucjonalna kryptowalut miała duży wpływ na jego zmianę zdania, a coraz więcej instytucji finansowych, takich jak Fidelity czy PayPal, zaczęło angażować się w krypto, co pokazało po prostu, że mogą one być postrzegane jako nowa klasa aktywów.
I actually believe this technology is gonna be very important. I believe the next generation for markets, the next generation for securities will be, will be tokenization of securities. Um, we will, and if we could have that distributed ledger that we know every beneficial owner, every beneficial seller, we all have our, our, our code of who's buying, who's selling, instantaneous settlement.
Right.
And think about it, it changes the whole ecosystem. You don't need trust banks.
Kolejnym istotnym czynnikiem była tokenizacja realnych aktywów, czyli R W A, i Fink uznał ją za przyszłość rynków finansowych, co przyznał w wywiadach z największymi mediami z niszy rynkowej, twierdząc właśnie, że BlackRock musi się na bieżąco dostosowywać do nadchodzącej tokenizacji, aby utrzymać swoją pozycję lidera na rynku. I tokenizacja umożliwia reprezentowanie tradycyjnych aktywów na blockchainie, co może przynieść korzyści w postaci szybszych rozliczeń, większej przejrzystości i zwiększonej efektywności działań. Więc zmiana perspektywy regulacyjnej również miała duże doświadczenie, a w miarę jak regulacje dotyczące kryptowalut stawały się bardziej klarowne, to obawy związane z ryzykiem prawnym zaczęły maleć, co przyciągnęło większe zainteresowanie inwestorów instytucjonalnych. I zmiana opinii Larry'ego Finka była procesem stopniowym, a nie nagłym, a przejście od sceptycyzmu do akceptacji było wynikiem ewolucji rynku kryptowalut, polepszeniem się regulacji oraz rosnącej akceptacji technologii blockchain przez instytucje finansowe, a Fink, te zmiany obserwując, dostosował swoje podejście, widząc po prostu potencjalne korzyści płynące z integracji kryptowalut, technologii blockchain z tradycyjnymi rynkami finansowymi. No i tutaj właśnie wracamy do E T F-ów, bo tym razem związanych z krypto, gdzie BlackRock w wyniku zmiany zdania właśnie Finka również podjął kroki w celu wejścia na ten rynek i w czerwcu dwa tysiące dwudziestego trzeciego roku firma złożyła wniosek o zatwierdzenie pierwszego w U S A spotowego funduszu E T F na Bitcoinie, wykazując tym samym swoje zainteresowanie rozwijającym się rynkiem kryptowalut. I to posunięcie było odpowiedzią na rosnące zapotrzebowanie inwestorów na ekspozycję na kryptowaluty poprzez regulowane instrumenty finansowe, a w styczniu dwa tysiące dwudziestego czwartego roku amerykańska Komisja Papierów Wartościowych i Giełd zatwierdziła jedenaście wniosków o E T F-a, w tym propozycję od BlackRocka. A to wydarzenie jest uważane za przełomowe dla rynku kryptowalut, gdyż wprowadza bitcoina do głównego nurtu inwestycyjnego, umożliwiając większej liczbie inwestorów detalicznych łatwiejszy dostęp do tego aktywa poprzez standardowe konta maklerskie. A fundusze E T F to produkty finansowe, które śledzą cenę bitcoina i są notowane na tradycyjnych giełdach papierów wartościowych, a BlackRock odegrał kluczową rolę w tym procesie, składając swoją aplikację w połowie dwudziestego trzeciego roku i ich fundusz iShares Bitcoin Trust został zatwierdzony obok innych wiodących propozycji, więc już wiemy, że kolejne zagranie Larry'ego Finka na najbliższą przyszłość to upozycjonowanie BlackRocka jako mocnego gracza na rynku krypto E T F-ów i też w trendzie właśnie tokenizacji. A jeżeli chodzi o fundusze giełdowe, no to z pewnością Bitcoin w długim terminie zyska na tym sporo, a drugą kryptowalutą, która lada moment będzie mogła być zakupiona dzięki spot E T F, to oczywiście Ethereum właśnie. I już wiemy, że na przestrzeni ostatnich lat Larry Fink Podejmował strategiczne ruchy, które umacniały pozycję jego firmy na Wall Street. Teraz widzimy, że właśnie betują między innymi na Bitcoina i Ethereum, ale na tym się nie kończy, bo niedawno stworzyli swój pierwszy fundusz inwestycyjny dla aktywów cyfrowych, w skrócie B I D L. Jest to oczywiście w pełni uregulowany instrument finansowy, który oferuje swoim klientom tokenizowane aktywa i takie działania potwierdzają, czym naprawdę zainteresowana jest największa finansjera tego świata, tak? Bo jednym z projektów, który według mnie skorzysta na rozwoju trendu R W A jest Chainlink i pod koniec kwietnia powiedziałem dokładnie, dlaczego on jest niekwestionowanym liderem tego sektora w filmie o altcoinach z niszy Real World Assets. Przypinam go w prawym górnym rogu, jeżeli ktoś chce sobie obejrzeć, e, więc zachęcam do nadrobienia zaległości. A jeszcze jest jeden projekt, który może zyskać nawet więcej od Linka i tym projektem jest Ondo Finance, czyli kolejny mocny gracz w sektorze R W A, bo Ondo może być jednym z największych wygranych w tym cyklu właśnie dzięki ich powiązaniom z BlackRockiem. Prosta narracja, tak, łatwa do śledzenia, a w tym roku Ondo jest jednym z najlepiej performujących tokenów i nie dość, że podczas każdej większej korekty na, na rynku Ondo nie traciło aż tak dużo na wartości jak inne alty, to zawsze bardzo szybko odbijało po spadkach i było w tym koszyku tokenów, które najbardziej opłacało się odkupywać podczas korekt. Więc wszystko jest świetnie widoczne na wykresie. Ale co wspólnego ma Ondo z BlackRockiem? No nawiązali strategiczną współpracę właśnie z BlackRockiem, a w ramach tej współpracy Ondo przeniosło aktywa wspierające swój token O U S G do funduszu tokenizowanego przez BlackRock, czyli wcześniej wspomnianego B I D L. I dzięki temu funduszowi, który inwestuje w krótkoterminowe obligacje skarbowe U S A, Ondo zapewnia natychmiastowe rozliczenia dla swoich tokenów, więc mamy tu dowód, jak Ondo korzysta z zasobów i doświadczenia BlackRocka w zarządzaniu aktywami, aby tworzyć bardziej zaawansowane produkty finansowe. A połączenie tych tradycyjnych aktywów z technologią blockchain pozwala Ondo na oferowanie większej płynności i przejrzystości dla inwestorów. Co więcej, BlackRock uruchomił fundusz cyfrowych aktywów wspólnie z Securitize, co wzmacnia pozycję Ondo w ekosystemie regulowanych tokenów. Jeszcze Wam wytłumaczę, jak działa ten ich produkt O U S G, czyli Ondo Short Term U S Government Treasuries, i oferuje on możliwość zakupu krótkoterminowych obligacji skarbowych U S A i działa to w następujący sposób. No, kupujecie sobie token O U S G, za te środki są kupowane amerykańskie obligacje, które na ten moment dają zysk około pięć procent rocznie. Oczywiście dla nas, kryptoinwestorów, taki procent wydaje się bardzo mały, ale zwróćcie uwagę, że w wielu rezydencjach dopóki nie wyjdzie się z krypto, to nie płaci się podatku, dlatego wiele osób może chętnie inwestować właśnie w taki sposób, zamiast robić to tradycyjnie. I właśnie ten instrument jest zabezpieczony przez BlackRocka, czyli największy fundusz na świecie. I to jest główny powód, dla którego price action tokenu Ondo wygląda znacznie lepiej od większości altcoinów w dwa tysiące dwudziestym czwartym roku, a inwestorzy chętnie go na spadkach dokupują, jednocześnie mało kto chce sprzedawać, ponieważ każdy ma z tyłu głowy te powiązane z BlackRockiem. A do tej pory nie mieliśmy na rynku krypto takiego projektu, który miałby koneksję z tak potężnym graczem z Wall Street. I nie dość, że Ondo wpisuje się w gorącą niszę Real World Assets, to ma koneksję właśnie z tą firmą, więc można powiedzieć, że te dwie rzeczy tworzą swojego rodzaju mieszankę wybuchową, która jest obiecującym prognostykiem na dalszą fazę hossy. Więc jeżeli miałbym krótko podsumować e, właśnie to, co powiedziałem o Larrym, to zależało mi na tym, aby pokazać ogromne wpływy tego człowieka w finansach i to, że od swojej porażki w latach osiemdziesiątych odnosi praktycznie same sukcesy i świetnie pozycjonował swoją firmę na rynku, więc póki co się nie zapowiada na to, że BlackRock straci pozycję lidera swojej branży i uważam, że warto na bieżąco śledzić ich dalsze ruchy, szczególnie te powiązane z rynkiem kryptowalut.
Więc pamiętajcie o subskrypcji kanału, zostawieniu kciuka w górę, jeżeli się podobało, a w opisie pod tym filmem jest link do giełdy, z której ja korzystam, macie tam trzydzieści dolarów na start, inne bonusy, jak dostęp do Discorda, koszar tradingu i Akademii Kryptowalut oraz macie również linki do playlisty tradingowej i do przepisania konta, że jeżeli macie konto na Bybicie, chcecie mieć dostęp do tych wszystkich giveaway, turniejów, do mojej książki za darmo w wersji fizycznej z wysyłką za free i z autografem oraz do właśnie akademii, cashbacków i całej reszty dostępnej po kliknięciu w link poniżej w opisie, to przepiszcie sobie te konto, wpisujecie dwa cztery siedem dwa siedem jako numer partnera mój i wpisujecie powód, na przykład, no zapomniałem wpisać numeru partnera przy rejestracji i tyle. I jeżeli nie jesteście od nikogo innego zarejestrowani, to przenosi wasze konto na Bybit pode mnie i wtedy jesteście przypisani do community i macie dostęp do wszystkiego, a tak to macie konto bez niczego przypisanego, tak, na nic się nie kwalifikujecie, więc zapraszam do sprawdzenia. Tym razem jest to właśnie akcja dla osób, które już konto na giełdzie Bybit mają. Dziękuję serdecznie za wysłuchanie, do usłyszenia, cześć.